Hi guys, uh, today welcome in another video. Uh, to trophy is uh, Sackboy. Uh, Sackboy, I don't know how to pronounce this correct. Um, the trophy is cut it uh, out. Witam serdecznie wszystkich i dzisiaj chciałem pokazać wam, jak zaprezent- jak właśnie zrobić trofeum. Um, to się wytnie w e, grze Sackboy. No to najpierw firstly, this the planet uh, third one with water. This one. To na, na tej planecie. I tutaj trzecie. Ok, so basically first thing to do, pierwsze, co trzeba zrobić, najlepiej, to wejść sobie w ustawienia, settings, in here, uh, the last one and infinite lives. No to nieskończoność życia. And we can start now. To będzie trudne trofeum, więc się zobaczy. Pierwszy raz będę teraz robił ten level, przyznam. Trzeba to podnieść, a nie można tego używać. You... Okay. So you must take this up, but you can't use it basically. That's why I put infinity lives. Oh, nie. This is difficult. To jest trudne, to trofeum. Chwila. E, jak już przejdę to, tutaj. A, nie mogę wstrzymać, mogę tylko zatrzymać wideo. Eee... A, super. Nie ukrywam, jest to trudne. Ja tutaj to właśnie próbuję cały czas. Okej. Dobra, to był mój błąd. Ja tutaj I will just skip everything. Of course, you don't need to do anything here. Just skip everything. Tutaj oczywiście nie trzeba niczego zrobić za bardzo. Wystarczy, że się przedostać jak najszybciej, żeby skończyć po prostu ten level. You just need to finish this level basically. So you don't need to collect anything specially. Okay.
Okej. It's not that bad. Nie jest tak trudno. Okej. For now is fine. We will see after a second. Zaraz się zobaczy, czy nie będzie jeszcze gorzej. Mam nadzieję, że nie. Okej. Aha! Aha! Okej. I didn't know there is not floor. My bad. Okay. Okay. Uh, yeah. The worst is beginning basically of this trophy. Like for me, because I didn't know. Ah, I thought that I must kill them. Początek jest najgorszy z tym trofeum do zrobienia. Bynajmniej dla mnie to było najgorsze. Ale to było też tylko i wyłącznie dlatego, że nie wiedziałem do końca. No i super. Okej. Okay. Bo nie wiedziałem do końca, jak to robić. W sensie jak tam skoczyć. Ale nie jest źle. Aha. Okej. I didn't want to do that, to be honest. Wcale nie chciałem tego zrobić. Okej, okej. Lepiej będzie z wyższej pozycji. A better jump from higher position. Okej, okej. Now we wait for this. Okej. No, tak jak mówiłem, nieźle. Wystarczy all level you just can't use it. Doesn't matter what. Doesn't matter how many times you will die, you just can't use it. No, nieważne ile razy się zginie, ważniejsze jest tylko o tym, żeby pamiętać, żeby nie używać tego. I żeby tylko właśnie spróbować jakkolwiek to przejść. Nieważne, czy zginie się tysiąc razy, sto, trzy, czy w ogóle na przykład, sorry, ktoś nie zginie. Ważne po prostu, żeby nie dać, a, jakby nie poddawać się. Yeah. I finish this level. Yeah. Trophy. Easy.
The most important thing in this challenge is to like make sure, um, make sure. No, it's just like you can't give up. It doesn't matter if you will die three times, hundred times, three thousand times, you just can't use it. And yeah, after a bit, uh, yes, you saw I, I did try this for the first time right now, and I did this trophy in how much? Five minutes, literally. So yeah, and how you can see, I didn't even finish the game. I am, I'm here for now, so, so well. Okay, thank you for watching. Uh, hopefully I was helpful for you. And yeah, and some of you now know how to do this trophy. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że jakkolwiek pomogłem osobom, które chciałyby zdobyć te trofeum. Do zobaczenia, widzimy się w, na w następnych materiałach. See ya guys.